Dziewczyny, witamy Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałyśmy dla Was ulubieńców czerwca.
Mhm.
Dobrze.
Tak.
I co?
Ulubione rzeczy i kosmetyki, i książki, i w ogóle. Tacy trochę mieszani ulubieńcy.
I w ogóle. Zaczynamy.
Tak, jeśli chodzi o takie akcesoria do makijażu, ja mam tutaj takie
Siatki?
siateczki zabezpieczające. Nie wiem, jak to nazwać. Chodzi o to, że ja często jak jeżdżę na makijaże, czy nawet jak gdzieś wyjeżdżam,
Ja się przesunę lekko.
pędzle się po prostu niszczą. Czasami po prostu wrzucone do kosmetyczki włosie się strasznie wygina i no niestety nie jest to fajne. Więc zamówiłam sobie na stronie, przy okazji jak zamawiałam jeszcze tam kilka innych pędzli, na stronie ladymakeup.pl, tak mi się wydaje. Bardzo często zamawiam właśnie na tej stronie kosmetyki. Kupiłam sobie właśnie te ochronki, ochraniacze, nie wiem, to się nazywa Makeup Brush Guards, czyli po prostu takie ochraniacze siatkowe. One po zdjęciu z pędzla robią się takie cieniutkie, to jest po prostu taka siateczka delikatna. Ale jeżeli chodzi o trzymanie kształtu pędzla, są świetne.
Pędzel.
Ten na przykład pędzel z Hakuro to jest do konturowania H13. Okropnie się rozwarstwia i robi się taki puchaty, a zobaczycie, że po zdjęciu on jest taką fajną kuleczką, jaką był tak naprawdę przy zakupie.
Idealnie. Wcześniej, na początku. A ile kosztuje?
To jest koszt około 17 zł. Nie jestem pewna, wszystkie Wam informacje.
A ile tam miałaś w środku?
15 sztuk.
A, no to spoko.
Także macie różne rozmiary tych siateczek, są mniejsze, większe, więc pasują i do pędzli do twarzy, i do oczu, więc polecam jak najbardziej. Jeżeli ktoś dużo podróżuje, to świetna sprawa.
Ja na przykład, a nie mam.
Bardzo, bardzo, bardzo polecam.
Dasz mi? <laughs> Jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji ciała, ja mam peeling ze starej mydlarni, jest to peeling solny, który pewnie bardzo dobrze też znacie z racji tego, że był mówiony podczas naszej recenzji kosmetyków starej mydlarni. Ja byłam tym peelingiem zachwycona i zakupiłam sobie już teraz drugi. Peeling jest o zapachu granatu i guawy. To jest ten sam, który miałam wcześniej. Zapach mi bardzo pasuje, więc stwierdziłam, że nie mam co wymyślać, zamówię ten sam. On jest peeling z Morza Martwego, świetnie złuszcza naskórek, oprócz tego też fajnie nawilża ciało, więc nie muszę stosować balsamu. Nie ma się zbytnio co rozwodzić, peeling jest świetny i Wam polecam.
Jak coś, to możecie zerknąć na recenzję kosmetyków.
Dokładnie, damy Wam link na dole. Świetny.
Jeśli chodzi o pielęgnację włosów, moim ulubieńcem czerwca był ten spray do włosów. Ja już zaczęłam go używać w maju, więc tak naprawdę on jest taki trochę podwójny, majowo-czerwcowy ulubieniec. To jest spray, który pomaga chronić włosy przed wysoką temperaturą. Tutaj jest napisane na opakowaniu, że chroni włosy do 230 stopni Celsjusza, czyli przed gorącym powietrzem suszarki, prostownicy, lokówki i tak dalej.
Prostownicą.
Ja należę do osób, które o włos...
Nie dbam o włosy.
Nie powiem, że nie dbam, ale naprawdę ograniczam produkty do włosów do minimum. Ja nie używam dużo rzeczy do pielęgnacji włosów, co może widać albo i nie widać, no nieważne.
Nie widać.
W każdym razie rano myję zazwyczaj włosy, w lecie szczególnie, i po prostu nie mam czasu, jak myję o 5 rano włosy, nie mam czasu na nakładanie odżywki ze spłukiwaniem, a odżywki bez spłukiwania, takie w sprayu, po prostu są tak przetłuszczają i są takie lepkie się włosy robią brzydkie, więc stwierdziłam, że coś muszę wymyślić nowego, więc kupiłam ten produkt, to jest, nie wiem czy powiedziałam nazwę, Tresemme, ja go zamówiłam na Allegro, koszt to jest około 30 zł już z przesyłką. Macie tutaj 300 ml, więc to jest naprawdę duża butelka, ja używam codziennie przez 2 miesiące już praktycznie, a tak czuję, że jeszcze mam.
Całkiem przyzwoicie.
W sprayu taka fajna mgiełka, pachnie przepięknie w ogóle, ma bardzo ładny zapach.
Fajnie, no.
I powiem Wam, że dla osób, które na przykład lubią to, że właśnie wstają rano, myją włosy i chcą czymś spryskać, żeby jednak te włosy jakoś ochronić, to mogę polecić Wam ten właśnie spray ochronny. Według mnie bardzo fajnie chroni przed gorącą temperaturą, już zauważyłam, że jest różnica, także polecam jak najbardziej. Na lato tym bardziej jest bardzo lekki, włosów nie przeciąża i jako taka odżywka w sprayu, coś takiego lekkiego, takiego chroniącego, bardzo fajnie. Ładnie wygładza poza tym i włosy się nie puszą, są gładkie, także polecam Wam Tresemme.
Kolejnym moim ulubieńcem będzie cień do <laughs> malowania oczu, słuchaj, kolorówka. Jest to cień z Glossy Boxa majowego, i dobrze pamiętam. Jest to cień MeMeMe o kolorze Dusk.
Tak myślę.
Jest to taki bardzo fajny cień. Już wam tutaj zrobię swatcha.
A ładny.
O taki delikatny, to nie jest to taki bardziej srebrny, szary, bardzo fajnie, satynowy, dokładnie, bardzo fajnie wygląda w połączeniu z cieniem z Inglota, takim ulubionym, jaki to jest numer, pamiętasz?
Tak, taki satynowy. 347.
Świetnie wygląda, ja używam tych dwóch cieni ostatnim czasem codziennie, świetnie się sprawdza nawet na upał. Mimo że na początku byłam trochę sceptycznie nastawiona do tego cienia, myślałam, że o, taki zwykły byle jaki, rzuciła tego Glossy Boxa, nic fajnego, ale naprawdę jest świetny i ja jestem tylko bardzo zadowolona.
Wow. W ogóle fajny kolor, taki...
Fajny kolor, świetna konsystencja, fajnie się utrzymuje. On chyba kosztuje około 20 zł, o ile dobrze pamiętam. 19 zł czy 18. Zatem była recenzja na blogu z ostatniego Glossy Boxa i naprawdę same pozytywy od nas otrzymał. Jest naprawdę świetny.
Bardzo ładne ma wykończenie, takie satynowe, tak ładnie się tak błyszczy.
Tak, i nawet muszę Wam powiedzieć, że ja jestem takim laikiem, jeżeli chodzi o makijaże i ja na przykład nie lubię spędzać dużo czasu tam przed lustrem malując się, ja po prostu potrzebuję szybkiego rozwiązania i takim szybkiego takiego efektu, więc jeżeli pomaluję się tamtym cieniem z Inglota i tym, to jakoś tak nie muszę poświęcać czasu na blendowanie, na jakieś rozcieranie kresek, tylko po prostu pak, pak, pak i super.
Bardzo fajnie się blenduje, bo nawet ja już tak roztarłam go troszeczkę tu na dłoni, on się tak fajnie tak się rozprzestrzenił. Gładko, bardzo gładko.
Dokładnie, tak gładko i nie trzeba zbyt dużo czasu poświęcać przy jego aplikacji, także ja polecam.
Fajnie. Okej, kolejnym produktem będzie, to będzie nasz wspólny ulubieniec.
Dobra. Nasz wspólny ulubieniec.
To jest eyeliner żelowy z firmy Make Up Atelier. To jest francuska marka kosmetyczna, która ma też swoją szkołę wizażową. Bardzo fajny żelowy liner. Kupiłyśmy go na stronie również Lady Makeup za około 60 zł, tak mi się przypomina.
Także nie był taki mega tani. No taki dosyć inwestycja była.
No nie był tani. Macie tutaj tylko 4 gramy, więc to jest naprawdę maleńki szklany słoiczek. Liner jest czarny. Ja o tym linerze sporo czytałam, zresztą też czytałam dużo o tej firmie właśnie Make Up Atelier. I tak postanowiłam, że spróbujemy, namówiłam Kasię też. I powiem Wam, że ja jestem z niego bardzo zadowolona, dlatego że to jest liner bardzo trwały, ale taki, który nie wysycha tak szybko jak Inglot, czyli jeżeli szukacie linera takiego, żeby go rozetrzeć na powiece, żeby coś tam z nim jednak zrobić, to mogę Wam ten polecić. On nie zasycha momentalnie, dosłownie po 5 sekundach, że jest taki, że nie da się go w ogóle ruszyć. Ten jest taki zdecydowanie do rozblendowania, jest bardzo trwały, podoba mi się ta konsystencja, bo to jest troszeczkę coś innego niż na przykład liner żelowy z Inglota i wydaje mi się, że on tak szybko nie zaschnie jak ten właśnie inglotowy.
Powiem Wam, że mi najbardziej zależało w eyelinerze na tym, że jeżeli pomaluję sobie, to zrobię tą kreseczkę, to mi się często te jaskółeczki tutaj rozmazują i Inglot się strasznie rozmazywał, Catrice tak samo. I ja powiedziałam, że dobra, kupię ten eyeliner, ale tylko <laughs> wtedy, jeżeli te jaskółeczki mi się nie będą rozmazywać. I powiem Wam, że jak pomalowałam chyba za dwa pierwsze razy, trzy i one mi się rozmazały, to powiem Wam, że byłam lekko, kurde, wkurzona, bo zapłaciłam tyle, Justyna mi namówiła, wcisnęła mi jakiś bubel i mówię, Jezu, no masakra.
Perły.
Ale powiem Wam, że stwierdziłyśmy chyba tak razem, że jedynym takim sposobem i takim pomysłem na ten eyeliner jest to, żeby malować go na cienie, a nie na zwykłą powiekę, na taką gładką, gołą powiekę.
To znaczy ja uważam, że on w ogóle sprawdzi się lepiej na cieniach, szczególnie matowych.
Na cieniach.
Bo jeżeli nałożycie cienie bardzo kremowe, bardzo satynowe, błyszczące czy perłowe, to on prawie jestem pewna, że się odbije tutaj na górnej powiece.
Dokładnie.
A jeżeli zagruntujecie powiekę bardzo mocno takim cieniem matowym albo nawet jakimś pudrem transparentnym, tylko czymś matowym, żeby ta powieka po prostu nie miała nawet grama tłustości, to ten liner zostanie przez cały dzień.
Świetnie, tak, dokładnie, świetnie się trzyma nawet przez 10-11 godzin. Jak na przykład mam cienie delikatnie nawet rozmazane, tak eyeliner jest po prostu nienaruszony przez cały dzień. I ja naprawdę to chyba jedne z najlepszych wydanych pieniędzy, jeżeli chodzi o kosmetyki. Jest super, naprawdę też mogę polecić.
Może coś z pielęgnacji. Moja pielęgnacja, słuchajcie, się nie zmienia już naprawdę od bardzo dawna. Po tym nieszczęsnym wypadku stopą nie zmieniłam kosmetyków, wróciłam do tych, których używałam już naprawdę kilka lat wstecz, więc pielęgnacja się nie zmienia. Jeżeli chodzi o demakijaż, ja w lecie używam tylko i wyłącznie tuszu wodoodpornego, więc kosmetyki do demakijażu muszą być też tłuste, czyli na podstawie takich olejków, żeby to ładnie zmyć. I trafiłam w Rossmannie na chusteczki dla dzieci, z tym, że to nie są takie zwykłe chusteczki, wiecie, te takie, co tak szybko się zmywa, tylko to są chusteczki bardzo tłuste, bo one mają ten olejek jojoba w sobie.
Do pielęgnacji.
80 chusteczek za nie wiem ile, no nie wiem, 8 zł, 10 zł maksymalnie. One są, jak dotkniecie, bardzo tłuste i zostawiają na skórze taką powłokę, jakbyście nałożyły sobie olej. Więc do zmywania makijażu są rewelacyjne. Zarówno możecie zmyć taką jedną chusteczką makijaż cały twarzy i makijaż oka. Świetnie zmywa eyeliner, świetnie zmywa tusz wodoodporny i potem rzeczywiście ta cała skóra jest taka trochę rozmazana, ale ja i tak myję zawsze żelem twarz, zawsze. Więc dla mnie to nie jest problem. Także jeżeli szukacie jakiegoś takiego fajnego rozwiązania do demakijażu, to mogę Wam polecić te chusteczki. Mnie nie uczuliły, bardzo fajnie przy tym zostawiają skórę taką troszeczkę tłustszą, więc trochę taką bardziej nawilżoną.
I co jeszcze mogę powiedzieć? Na podróż, na wakacje, na podróż nie musicie zabierać płatków kosmetycznych, butelki do demakijażu z płynem, tylko kupujecie takie chusteczki i one są naprawdę fajne.
W sumie na wakacje właśnie, tak, na wakacje. Butelek. Kolejnym moim ulubieńcem będą dwie książki. Powiem wam ostatnio, że ja mam tak u siebie, tak w moim życiu jest tak, że mam po prostu takie fazy na czytanie książek. Czasami czytam przez 3 miesiące po prostu 20 książek, potem przez 2 miesiące nic nie czytam.
Non stop.
I teraz mam taką znowu fazę na czytanie książek i powiem wam o dwóch książkach. Jedna książka jest to Brigitte Bardot, jest to jej biografia i druga książka jest to Wojny rodziny Gucci, którą Justyna też czytała.
Ja też czytałam.
Zacznijmy może od Brigitte Bardot. Brigitte Bardot została ta książka przetłumaczona przez Hannę Pawlikowską-Ganon. Powiem wam, że jest to książka, z której się dowiecie o wszystkich takich ciekawostkach, smaczkach z życia Brigitte. Od tego na przykład, że miała 3 mężów, że miała 30 kochanków, że próbowała 3 razy na przykład popełnić samobójstwo, że wszystkie swoje wady, na przykład to, że miała leniwe oko i na przykład jakieś tam problemy z zębami, z cerą i te wszystkie takie swoje wady zamieniła w zalety. Co więcej, to mogę powiedzieć, jeżeli ktoś jest po prostu ciekawy od tego, jak rozwinęła się jej kariera, od czego zaczęła, o pierwszych filmach, co wszyscy ludzie myśleli o niej, że na początku jest taką kobietą lekkich obyczajów, dlatego że na przykład, nie wiem, miała włosy rozpuszczone, a w tamtych czasach na przykład to było uznawane za takie
Objaw takiej jak to się mówi?
O, dokładnie.
Rozwiązłości.
Także jeżeli jesteście ciekawi, naprawdę muszę wam polecić, ja ją przeczytałam w ciągu 2 wieczorów. Stron ma tutaj około 400.
Gruba książka.
Oprócz tego jest naprawdę bardzo fajnie zilustrowana, na przykład plakatami z filmów. Gdzieś tutaj na początku były. Na przykład, o, takim newsem jest to, że to jest chyba jedyne zdjęcie z jej dzieckiem.
Dziecko, jej synek.
Ona przez cały okres ciąży nie pozwoliła sobie robić zdjęć i spędziła ten czas po prostu w domu. Pomimo tego, że było mnóstwo tam fotoreporterów, jakichś tam paparazzi, którzy próbowali zrobić jej zdjęcie, ona z domu nie wychodziła i po prostu czuła się jak w takiej klatce. Także mogę wam powiedzieć, naprawdę świetna książka, super się czyta, takim lekkim, lekkim, tak jakby piórem napisana. Także ja przeczytałam to dosłownie w 2 wieczory.
Zdjęcia niektóre są naprawdę fajne, wiecie?
Na przykład tutaj jak była brunetką. Kiepsko wyglądała, potem stwierdziła, że jednak musi być blondynką i tutaj od razu jest wow.
No i wiadomo.
Także muszę wam to polecić. Ja kupiłam w MediaMarkt za 49,90.
Jej.
Kolejną książką, o której chciałabym wam powiedzieć, jest to Wojna rodziny Gucci, napisana przez Jenny Gucci, czyli przez żonę jednego z właścicieli
No marki.
marki Gucci. Jest to kobieta, która mieszkała w Anglii od takiej zwykłej dziewczyny, takiej zwykłej szarej, która tak naprawdę nie miała na czynsz, artystki, przeniosła się w świat wielkiego luksusu, świat celebrytów, wyjazdów zagranicznych, podróży.
Artystki trochę.
Znalazła sobie męża, czyli Paula, czyli jednego z głównych współwłaścicieli firmy Gucci, który obsypywał ją majątkiem, pięknymi futrami, sukienkami.
Firmy Gucci.
Miała apartament w Nowym Jorku, domek w Toskanii, w Anglii, posiadłość.
Na Anglii mieli tą posiadłość.
Wszystko po prostu w jednym momencie bańka prysnęła, kiedy Paola zaczął ją zdradzać tak naprawdę. Był zazdrosny o nią. W ogóle ona powiedziała, że sobie da świetnie bez niego rady i chciała podzielić tam majątek i po prostu on w tamtym czasie, bo on w ogóle miał takie problemy z głową po prostu psychiczne.
Psychicznie mi się miał jakieś problemy.
On był chory psychicznie, chyba to było związane też przez jego ojca, przez to całą rodzinę, atmosferę w domu i on po prostu z kochającego mężczyzny, księcia z bajki, stał się po prostu terrorystą, no bo to nie potworem, bo tego nie da się inaczej powiedzieć.
Potworem! Niszczył jej życie tak naprawdę.
Zniszczył jej życie po prostu chyba w każdej po prostu dziedzinie. Odciął wszystkie konta bankowe. Ona po prostu w pewnym momencie, jak wstała i wyszła z domu, tak po prostu nie miała nic. Nie miała ani mieszkania, nie miała gdzie mieszkać, nie miała pieniędzy, nie miała na utrzymanie się. Nie miała też córkę, która...
Trzeba właśnie wspomnieć, że oni przecież mieli córkę, mieli Gemmę, dziecko, więc...
Mieli córkę, którą on po prostu nawet nie chciał utrzymywać, nie łożył na nią pieniędzy. Książka jest pełna intryg, pełna różnych takich skusów, jakichś takich, nie wiem, jak to się mówi, dziwnych sytuacji w rodzinie, jakiejś zmowy.
Dziwnych sytuacji.
Także naprawdę Wam książkę polecam, bardzo szybko się ją czyta, nie chcę Wam też zdradzać wszystkiego, co tam się w tej książce dzieje.
Ale jest bardzo ciekawa.
Jest naprawdę ciekawa i nawet Justyna też ją przeczytała po prostu w ciągu 2 dni.
Czytałam, bardzo fajna.
Książka kosztuje około 35 zł, jest naprawdę warta swojej ceny, bo to po prostu jest miłość, jest dramat, jest skusy rodzinne, jest po prostu w jednej książce wszystko i naprawdę jest super, polecam Wam.
Jest dużo ciekawych rzeczy, takich śmiesznych też.
Dużo ciekawych rzeczy i nawet Justyna może powiedzieć o tym, jak
<laughs> Nie, w ogóle są takie fajne sytuacje ludzi bardzo bogatych, takich bardzo milionerów tak naprawdę, gdzie właśnie ta Jenny opisuje, jak jej teść, czyli ojciec Paola, szynka zawsze musiała być pokrojona na przeźroczyste plasterki, a woda mineralna była przelewana, czyli po prostu w stare butelki wlewał wodę z kranu i tłumaczył wszystkim, że to jest woda mineralna.
ekstremalnie bogaty, bo tam jest... Cześć.
Niesamowite skąpstwo tych ludzi. W ogóle klimat w domu, który panował, to jest klimat w ogóle wrzasków, przemocy fizycznej to raz.
Że to jest włoska rodzina, więc można sobie wyobrazić, jaki to mam temperament.
Latały po prostu talerze po ścianach, ale książka jest bardzo ciekawa. Jeżeli ktoś taki lubi taki troszeczkę klimat, żeby zajrzeć właśnie w taki bardzo ekskluzywny świat milionerów, ludzi bardzo pokręconych często gęsto, właśnie przez pieniądze, to jak najbardziej.
Świetna jest ta książka, naprawdę. Nie jest taka nudna, bo na przykład jak czytałam o Coco Chanel, to po prostu do tej książki podchodziłam 3 razy, w końcu ją rzuciłam, bo jest mega nudna. Tak, ta po prostu wciągnęła mnie w moment, czytałam w ciągu jednego wieczora. Super jest, naprawdę.
No to wracając do mniej ambitnego świata, pomówmy o suszarkach. <laughs> Moim kolejnym ulubieńcem i ostatnim już jest suszarka. Chciałabym wam ja wam pokażę. Bardzo długo nie miałam, popsuła mi się stara suszarka, taka podróżna malutka i nie miałam suszarki, więc udałam się do mojego taty, do rodziców i pożyczyłam od nich suszarkę. Słuchajcie, to jest suszarka Aka Karina.
Katarina? Karina.
Ta suszarka ma więcej lat niż ja. Z ręką na sercu, to jest suszarka panieńska mojego taty, który jeszcze, no, kawalerska.
Panieńska? Kawalerska.
On miał wtedy takie loki, wiesz, takie bujne, kiedyś było, na Beatlesów się robił i suszył włosy tą suszarką. Suszarka, która jest niesamowicie po prostu ciężka i jest taka głośna.
Głośna, wciąga włosy, pali i...
I ja zastanawiałam się ostatnio, mówię, Boże, czemu ja mam takie brzydkie włosy ostatnimi czasy?
I wszystko zjadło.
Susz włosy 30-letnią suszarką. No i dziewczyny oczywiście przyszły mi na ratunek na czele w ogóle z Katarzyną i dostałam na urodziny w czerwcu nową suszarkę. To jest suszarka z firmy Remington. Suszarka z opcją jonizacji, z zimnym i ciepłym nawiewem, z opcją turbo. Tutaj macie różne stopnie nawiewu, ciepłe, chłodne powietrze. Najbardziej mi się podoba ta właśnie opcja jonizacji, czyli w ogóle tą opcję chyba takie już lepszejsze suszarki mają każde.
Chyba wszystkie mają większość.
Po prostu włosy są niesamowicie gładkie, są takie...
Że tak naprawdę nie trzeba ich prostować, tych włosów.
Tak, jak użyjecie fajnego sprayu wygładzającego, prostującego, to ta suszarka fajnie sobie z tym poradzi i jestem z niej bardzo zadowolona i widzę poprawę swoich włosów niż przy tamtej, co jest oczywiste, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że jest bardzo fajna w media.
Dającego. W MediaMarkcie.
Także na pewno ją znajdziecie tam, suszarki z opcją jonizacji. Dla mnie to jest duży plus.
Świetna jest.
Powiem Wam, że zimnym powietrzem, tym bardziej w lecie, jak się suszy włosy, to jest fajny efekt.
W ogóle właśnie moja fryzjerka powiedziała ostatnio, że jeżeli już tam sobie nawet ułożymy, wyprostujemy włosy, to fajnie jest schłodzić zimnym powietrzem włosy, nawet po prostowaniu, po prostu, żeby zamknąć te łuski zimnym powietrzem.
Tak.
Także naprawdę jest fajne.
I ma jeszcze taki tutaj dyfuzor do kręcenia loków, takich morskich fal bardziej. Świetna, jestem bardzo, bardzo z niej zadowolona. Także
Proszę, wiedziałam, co ci kupić. Okej, tyle naszych ulubieńców.
tyle!
Tyle naszych ulubieńców. Widzimy się w kolejnym miesiącu w lipcu z kolejnymi książkami, kosmetykami i produktami do włosów.
Tak. Pa!
Pa!